Witam Was serdecznie, z tej strony Tadek Duch. Pozdrawiam Was z Mariny Solnej w Kołobrzegu. Wkraczamy w drugą połowę sezonu żeglarskiego i w związku z tym, że z naszej oferty ogólnodostępnej wszystkie szkolenia na patent jachtowego sternika morskiego, jak również te manewrowe zostały już wyprzedane. Nie mamy już wolnych miejsc. Wystawiamy jeszcze na październik nowy produkt, który jest, wydaje nam się, po części takim wyjściem naprzeciw Waszym oczekiwaniom, a mianowicie chodzi o szkolenie na patent jachtowego sternika morskiego, dalej z oferty ogólnodostępnej w wersji premium. Na takim szkoleniu na patent jachtowego sternika morskiego w tej wersji są tylko dwa dostępne miejsca, czyli jest jeden instruktor i dwóch uczestników szkolenia. Takie szkolenia będziemy w październiku prowadzić na naszym jachcie Genius Loci Bawaria trzydzieści sześć Cruiser w Marinie Solnej, tu właśnie w Kołobrzegu. I będę wszystkie osobiście prowadził je ja jako instruktor. Będą one w systemie prawie tygodniowym, czyli od niedzieli do piątku i będą oczywiście zakończone egzaminem na patent jachtowego sternika morskiego. Myślę, że bardzo dużą zaletą tych szkoleń będzie to, że one będą jeszcze bardziej intensywne niż te dotychczasowe z naszej oferty ogólnodostępnej, gdzie mieliśmy czterech uczestników i instruktora. Tu przypominam, mamy tylko dwóch uczestników i instruktora. Tak więc będzie bardzo intensywnie, na pewno będzie bardzo skutecznie. Kolejną ważną kwestią, myślę, jest to, że nawet jeśli na tego typu szkolenie zapisze się tylko jedna osoba, to macie gwarancję tego, że to szkolenie się odbędzie. Jeśli chodzi o inne detale, o cenę i wszelkiego rodzaju inne informacje, program takiego szkolenia, znajdziecie go na stronie albo dzwońcie bezpośrednio do mnie lub piszcie, piszcie na adres tadek małpa tadek duch kropka p l lub dzwońcie bezpośrednio do mnie na mój numer telefonu. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia na pokładzie Geniusa Loci w Kołobrzegu. Hej!